Oho, jakie dobre, to prawie z samej soczewicy. Mega tanioszka do zrobienia. Śniadania, które nie tylko zachwycą smakiem Ciebie, Twoich bliskich i sprawią, że nie będziesz długo po nich głodna, ale też takie, które zawierają składniki odżywcze, które cudnie wpłyną na zdrowie Twojego serca, Twoich włosów, cery, wpłyną korzystnie na Twoją odporność. Zapraszam na 4 przepisy na proste pancake'i białkowe z roślin. Jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. Taniusie, białkowe, mega odżywcze pancake'i z soczewicy robi się ultra banalnie. Jedynie co, to one wymagają wcześniejszego zaczęcia. Bierzemy taką suchą soczewicę i zalewamy ją wodą, najlepiej dwukrotną ilością. Taką soczewicę zostawiamy na blacie przynajmniej na 6 godzin. Najlepiej po prostu zalać ją sobie wieczór wcześniej, zostawić na noc i rano będzie już gotowa. Bierzemy tą zalaną soczewicę i odlewamy wodę, w której była moczona. Mamy to. W tym momencie możemy też już zacząć nagrzewać sobie patelnię. Soczewicę przekładamy do kielicha blendera. Dodajemy wodę. Wszystkie dokładne proporcje będą jak zawsze w opisie. Do tego leci <laughs> banan, trochę cynamonu. Trochę dużo też może być. Do tego dolewamy dosłownie ociupinkę oliwy i blendujemy. Ma nam z tego powstać taka gęsta, ale dalej lejąca masa. I to tyle, ale zanim przejdziemy do smażenia, to kilka kluczowych kwestii, które Ci je bardzo ułatwią. Po pierwsze, posiadanie nieprzywierającej patelni. Czy ją masz, czy nie, to druga mega ważna sprawa, to wcześniejsze, mocne, porządne jej rozgrzanie. Pewnie kojarzysz to, że często mówi się, że pierwszy naleśnik jest zawsze do kosza. Jest często do kosza właśnie dlatego, że przy nim jest jeszcze nierozgrzana dobrze patelnia. Dlatego, żeby ten pierwszy nie poszedł na zmarnowanie, warto ją wcześniej mocno rozgrzać, ale na samo smażenie już zmniejszamy moc na taką średnią, żeby te pancake'i nie spaliły nam się od zewnątrz, a w środku były surowe. Jeśli masz przywierającą patelnię, to możesz dać sobie na nią trochę oleju oliwy, ale żeby nie robić tych naleśników na głębokim tłuszczu, możesz albo wykorzystać takie spreje i oliwy w sprayu, a jeśli takich nie masz, to po prostu nalać ociupinkę na patelnię i na przykład pędzelkiem takim silikonowym sobie to rozprowadzić, bo naprawdę nie potrzebujesz dużo oleju czy oliwy, żeby jedzenie ci nie przywierało. Naszą masę nakładamy na patelnię i polecam robić Ci nieduże placuszki i też nie za grube, żeby w środku nie były surowe.
Zostawiamy je na patelni, aż zaczną pojawiać się na nich takie małe bąbelki powietrza. Gdy na pancake'ach zacznie pojawiać się dużo takich bąbelków od powietrza, możemy zacząć przerzucać je na drugą stronę. Do tego mega przydatne są takie łapki, szpatułki, tak. <laughs> Które są tutaj wygięte i tu twarde, a nie na przykład takie miękkie, silikonowe. Nimi robiąc takie posuwiste ruchy, delikatnie podważamy pancake'i i przerzucamy na drugą stronę. Potem ściągając z drugiej strony po prostu sprawdzamy, czy już nam się zrobiły. Smażymy kolejne porcje. Konkret kubka. Trzymaj się, wytrzymaj. Ups. No dobra, podzielmy ją na dwie. Na górę daję trochę masła orzechowego. Jeśli chcesz, żeby było bardziej lejące, to możesz wymieszać go z mleczkiem. Do tego jabłko lub jakiekolwiek owoce masz i lubisz. No i mamy to! Nigdy nie umiem tak ładnie kroić, ale spróbujmy. O, ho, ho. Takie dobre, to prawie z samej soczewicy. Ale pyszne. Kolejnym super sposobem na pancake'i białkowe, przy którym nie musisz już czekać, to pancake'i z użyciem takiej gotowanej, słoiczkowanej czy puszkowanej białej fasolki. Biała fasolka może być super dodatkiem do słodkich dań czy deserów, który zwiększa sytość, dostarcza super składników do naszego serducha, odporności. Ważna sprawa, jeśli robimy ją na słodko, to wcześniej kluczowe jest to, by dobrze ją przepłukać na sitku. Tutaj przede wszystkim, żeby pozbyć się tej słonej zalewy, która smakowo nam tutaj średnio pasuje. No i plus płucząc strączki też zwiększamy ich strawność. Do kielicha blendera wrzuć mąkę zwykłą albo pełnoziarnistą. Dodaj białą fasolkę, taką przepłukaną, mleko roślinne, troszkę proszku do pieczenia, ekstrakt albo cukier waniliowy i połówkę banana. To dokładnie blendujemy, konsystencja znów ma być gęsta, ale dalej lejąca. Pokrój drobno dowolne owoce, na przykład truskawki. I znów to samo, rozgrzewamy mocno patelnię i tak samo smażymy placuszki. Cudnie smakują z jogurtem, dodatkowymi truskawami. Są naprawdę przepyszne i założę się, że gdybyś nie wiedziała i ich spróbowała, to nie wiedziałabyś, że w środku jest fasola. No i też mega tanioszka do zrobienia. Trzecie pancake'i i jedyne w tym zestawieniu są z troszkę mniej typowego składnika, ale też czasem widuję go w Lidlu czy w Kaufie, a mowa tu o mące z ciecierzycy. I wykonanie jest prostsze niż budowa cepa. Nawet nie trzeba blendera, nic w ogóle. Raz, dwa. Do miseczki wsypujemy mąkę, do tego mleko, można troszkę proszku do pieczenia, trochę syropu klonowego albo erytrytolu, jakiego lubisz słodzidła. Możesz też blendować do środka banan, do tego aromat waniliowy, kilka kropelek. Przelałam, ale może nic nie będzie się działo. I to wszystko Mieszamy. Możesz też to oczywiście zblendować. Do tej masy możesz dorzucić sobie owoce. Polecam na przykład borówki, ale ja akurat nie mam. Do tego opcjonalnie możesz dorzucić sobie też pokrojoną czekoladę. I tak samo smażymy. U mnie trochę za płynne, zobaczymy, czy wyjdą. Celujemy w gęstszą konsystencję. <laughs> Takie ideolo proporcje będą w opisie. Zobaczymy. Udało się. Naprawdę mega żałuję, że się nie da przesłać zapachów, bo obecnie to połączenie wanilii i czekolady no pachnie tutaj jak naprawdę w takiej pycha naleśnikarni. A z ciecierzycy to robimy, a? <laughs> Będąc tak brutalnie szczerą, to ostatnio moje przepisowe filmy mają mniej wyświetleń, więc tutaj dwie pytania, sprawy do Ciebie. Po pierwsze, jakich przepisów byś chciała, bo tworzę to dla Ciebie, więc daj znać, jaki typ przepisów, jaki typ filmów z przepisami by Ci się podobał, czy to vlogowe bardziej, foodbookowe, czy może z jakimiś konkretnymi składnikami. Chcę robić coś, co będzie dla Ciebie przydatne i co miło Ci się będzie oglądać. I druga sprawa, jeśli te przepisy są dla Ciebie pomocne, przydatne, to możesz dawać łapkę w górę, pisać komentarz. To jest taki super sposób na zerokosztowe wsparcie mnie, mojej pracy. Oczywiście nie musisz, ale doceniam jak coś zawsze bardzo, bardzo. Obczaj to, czy to widać? Uuu, nice. Takie płynne też nie są złe. Na górę możesz dać trochę jogurtu roślinnego, albo też masło orzechowe, owoce. No i mamy to. Wow, nice. W ogóle tak między nami, to na ogół takie kubki ustawiam po prostu do zdjęć, do nagrań, tak naprawdę ja pancake'i jem, tylko takie rozłożone na talerzyku, polane jogurtem czy masłem, no i na to owoce. Czasem też w kubkach, nie powiem, że nie, ale tak smakują najlepiej. Daj znać, czy team pancake'i w kubce, czy na wielkiej kupie. Ale mega dobre jeszcze z tą czekoladą. Polecam jej tu nie pomijać. Króciutki przerywnik, jeśli czujesz, że przydałoby Ci się mieć pod ręką w jednym miejscu takie zbilansowane, sycące, mega odżywcze, tak cudnie robiące spa od środeczka, ale też rozpieszczające kubki smakowe przepisy, to możesz zobaczyć healthikowe e-booki i jadłospisy. Do 20 maja trwa jedna z większych promo ever. Wszystkie e-booki i jadłospisy są minus 30%. Jest to super okazja, jeśli chciałeś spróbować jednego z hitowych healthikowych jadłospisów, na przykład tych wysokobiałkowych, które pokochały już tyle z Was i tak mnie to cieszy. Albo meal prepowych jadłospisów, czy poszerzyć swoją kolekcję, wszystkie info w opisie. Przygotowanie ciasta do ostatnich pancake'ów zajmie Ci serio 3 minuty, nie potrzebujesz do tego blendera. I są to pancake'i z użyciem odżywki białkowej. I jedna porcja tych pancake'ów ma 20 gramów białka, więc jakby wow. A i jak coś też w wysokobiałkowych, healthikowych jadłospisach są niektóre przepisy z nią, ale wtedy masz od razu drugi przepis, jak to zrobić bez niej, by dalej było mega zbilansowanie i wysokobiałkowo. Do miseczki wsyp mąkę, odżywkę białkową, film z polecajkami odżywek podlinkuję w opisie.
Do tego proszek do pieczenia, mleko, u mnie roślinne i odrobinka octu. To wszystko mieszamy, jak mówiłam, nie trzeba nawet blendera. Na patelni rozgrzewamy odrobinę oliwy, no i znów formujemy małe placuszki. Smażymy na średnim ogniu aż do zarumienienia. Ja na górę dałam masło orzechowe, do tego ulubione owoce, orzechy. No i mamy to. Jeśli masz mało czasu na gotowanie, to koniecznie zobacz ten gotowy plan meal prepu w godzinę na 20 posiłków. I obczaj hitowe, healthykowe jadłospisy, szczególnie polecam te białkowe i sezonowe, wiosenno-letnie, co by czuć się lekko najedzoną, odżywioną. Wszystko w opisie. Dzięki za dzisiaj.